Otóż od razu powiem, że chciałbym, że nie jestem ortodoksyjnym design thinkerem, to znaczy traktuję design thinking jako problem otwarty, jako pewną filozofię, nad którą trzeba dyskutować i której nie da się po prostu zaimplementować w sposób jeden do jednego. To jest problem otwarty. Chciałbym potraktować design thinking jako nie tyle jako pewnego rodzaju modę, nowinkę, jako sposób na zarabianie pieniędzy, tylko usytuować design thinking, zwracam uwagę na to thinking właśnie, usytuować to w kontekście tradycji tutaj europejskiej, naszej kultury, przede wszystkim w kontekście historii uniwersytetu i zapytam, na ile design thinking może przyczynić się do zmiany zmiany uniwersytetu, ale co za tym idzie dalej społeczeństwa, być może także polityki, w ogóle całego naszego życia. Otóż to jest moja inspiracja, pracując nad design thinking w kontekście pojęcia kreatywności. Natrafiłem na tekst Buchanana, którym właśnie zwraca uwagę na to, że można odczytywać design thinking w kontekście edukacji liberalnej i że design thinkerzy, czy w ogóle designerzy, łącząc praktykę z teorią, są predestynowani do tego, ażeby przerwać tą nieustanną specjalizację, to zawężanie kompetencji, w które coraz bardziej popadamy. Drugi, na który zresztą Buchanan się powołuje tekst, czy też tutaj pewna myśl, znajduje się u Simona, gdzie właśnie zwraca uwagę, że design nie tylko winien funkcjonować w kontekście edukacji czysto takiej specjalistycznej, ale również w edukacji liberalnej. Skąd wobec tego ten pomysł, żeby design usytuować właśnie w kontekście tego, co w tradycji nazywa się artes liberales, czyli sztuki wyzwolone. Design thinking jako ars liberalis, czyli sztuka wyzwolona. Otóż idea myślenia jako projektowania, to o czym tutaj mówili moi przedmówcy, wyrasta, to ma dwa korzenie. Zwykle w literaturze anglojęzycznej powołują się autorzy na Deweya, mianowicie jako pragmatysta no stanowi taki, można powiedzieć, typowy background, filozoficzny background dla tej kultury angloamerykańskiej, gdzie chociażby no, w tekście Jak myślimy z 1910 roku Dewey zwraca uwagę na właśnie na myślenie, które przebiega w pięciu etapach. Można je w ten sposób zamknąć. Widać tutaj wyraźnie, że design thinking potem ze swoją pięcioetapowością do tego będzie nawiązywało. Myślenie, na co zwraca Dewey uwagę, jest pewną sztuką, jest doświadczeniem, nie aktem czysto teoretycznym, nie teoretyzowaniem, ale właściwie doświadczaniem. Myślenie jest działaniem, myślenie jest tworzeniem rękoma. Mnie jednak o wiele bliższa jest tradycja nie tyle pragmatyzmu, co i ta postać w kontekście design thinking może budzić zdziwienie, pewnie pojawia się po raz pierwszy, mianowicie w kontekście myśli Martina Heideggera. Heidegger w dziełku z roku 1927, Sein und Zeit, pisze o tym, że nasze myślenie jest w istocie projektowaniem, że strukturę naszego myślenia wyznacza to, co Heidegger nazywa Entwurf, czyli projekt. I mówi, projekt związany jest z myśleniem w kategoriach możliwości. My całe nasze życie widzimy w kontekście możliwości. Zresztą technika współczesna wzmacnia to nasze wyobrażenie, nasze pojęcie naszego życia jako możliwości. Wszystko, z czym się stykamy, to są pewne możliwości. Nie operujemy, że tak powiem, na konkretnych przedmiotach, na namacalnych ciałach, tylko w każdy konkretny przedmiot włożona już jest idea, włożona jest pewna możliwość, która wykracza jakby poza to, co bezpośrednio widzimy. Czyli my żyjemy tak na dobrą sprawę w pewnym szerokim kontekście możliwości. No więc żyjąc w tym kontekście potrzebujemy pewnych sprawności, potrzebujemy pewnych technik, które nam to nasze widzenie, to nasze myślenie, to nasze rozumienie świata uporządkują. Stąd też wyrasta w ogóle potrzeba techniki. Przez technikę możemy rozumieć tutaj różne rzeczy. Zwracam uwagę przede wszystkim na tutaj punkt drugi i punkt trzeci, czyli ten, powiedzmy, zespół narzędzi, to co rozumiemy jako technika w sensie młotki, śrubokręty, samochody, w pewien sposób wyrasta dopiero z możliwości zrozumienia techniki znajdującej się w punkcie drugim i trzecim. Otóż ponieważ myślimy w kategoriach technicznych, projektowych na co dzień, ukonstytuowały się pewne sztuki, one się między sobą podzieliły. Od czasów starożytnych znany jest podział na tak zwane sztuki wyzwolone, artes liberales i artes vulgares, czyli sztuki pospolite, w średniowieczu nazywane mechanicznymi.
Proszę zwrócić uwagę, że kryterium podziału tych sztuk jest potrzeba udziału siły fizycznej, pracy fizycznej. Zresztą dla Greków praca fizyczna była pleonazmem, nie było innej pracy niż tylko fizyczna. Ktoś, kto dajmy na to myślał, czy też politykował, po prostu nie pracował. A zatem, że u podstaw tego podziału kryje się pewne rozumienie człowieka, o czym za chwilę powiem. W wiekach, w średniowieczu, gdzieś koło VII wieku po Chrystusie, ukonstytuowuje się taki trwały podział, którego się naucza w szkołach przyklasztornych, a potem w szkołach przykatedralnych. Mianowicie wyróżnia się 7 sztuk wyzwolonych. Proszę zwrócić uwagę, że trivium to są w istocie to, co my nazywamy naukami humanistycznymi. Quadrivium to są nauki, powiedzmy, matematyczno-przyrodnicze, bo muzyka oznacza nie tyle naukę gry na instrumencie, co raczej badanie relacji matematycznych w kontekście materii dźwiękowej. A zatem wspominałem o tej idei człowieka. Sztuki wyzwolone różnią się od sztuk mechanicznych tym, że pozwalają człowiekowi w pełni zrealizować jego istotę, jego człowieczeństwo. Na czym polega jego człowieczeństwo? Mianowicie na tym, że człowiek przede wszystkim jest wolny. Wolny to znaczy, że dysponuje wolnym czasem, dysponuje pewnym dystansem do rzeczywistości, nie jest przykuty do rzeczywistości, nie musi codziennie zakasywać rękawów i broczyć w tej materii, tylko ma chwilę, tak zwane właśnie przez Greków nazywaną scholę, stąd szkoła potem, to znaczy czas wolny, żeby myśleć, żeby projektować swoje życie, żeby patrzeć na swoje życie z dystansem. A zatem za podziałem sztuk kryje się pewna definicja człowieka. Człowiek to istota wolna i racjonalna. Stąd też niestety, co się potem przełoży na myślenie w kategoriach politycznych, niektórzy ludzie, że tak powiem, z racji wykonywania swojego zawodu będą od tego ideału człowieka stać dosyć daleko. I ponieważ sztuki wymagają szkoły, a więc czasu wolnego, wymagają myślenia w kategoriach właśnie pewnego dystansu, pewnej swobody, potrzeba szkół, które w wiekach średnich przybierają postać uniwersytetów. Tutaj krótkie przypomnienie, mianowicie na czym, jak to się mniej więcej kształtowało. Uniwersytet 1G, to znaczy uniwersytet pierwszej generacji, tutaj za Wisemą w ten sposób to nazywam. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj niezmiernie ważne pojęcie profesji związane z uniwersytetami. My dzisiaj mówimy o profesjonalnej gospodarce, o profesjonalnym przemyśle, o profesjonalnej edukacji. Ale czym jest w istocie profesjonalizm? To pojęcie wiąże się właśnie z wykształceniem uniwersyteckim. W wiekach średnich istniały cztery tylko wydziały. Wydział filozoficzny, a zatem Wydział Sztuk Wyzwolonych, bo te sztuki wyzwolone weszły w skład Wydziału Filozoficznego, który stanowił podstawę dla dalszej edukacji. Następnie z Wydziału Prawa, Wydziału Medycyny i Wydziału Teologii. Istniały cztery zatem profesje ściśle związane z edukacją uniwersytecką. Nauczyciel, badacz, lekarz, prawnik i kaznodzieja. Nie było innych profesji. Oczywiście były cechy, różnego rodzaju gildy, stowarzyszenia rzemieślnicze, ale profesje, jakie profesje istniały tylko cztery. A zatem zwróćcie Państwo uwagę na charakter tych zawodów. Lekarz, prawnik, ksiądz i naukowiec, czy też nauczyciel. Oni wszyscy zajmują się człowiekiem, wszyscy należą do elity, wszyscy dysponują właśnie pewną swobodą intelektualną, nie broczą, jak powiedziałem, w tej materii, tylko zajmują się właściwie myśleniem. Czym jest uniwersytet dzisiaj? Może jeszcze tutaj sięgając do tego slajdu poprzedniego, zwrócę uwagę, że między właśnie wiekiem XV a XVIII idea uniwersytetu przeżywa kryzys, z którego wychodzi uniwersytet odmieniony, zreformowany. No i tutaj wyróżniamy kilka modeli. Model francuski, który jest takim modelem, gdzie uniwersytet kształci pod właściwie zapotrzebowanie państwa, gospodarki, gdzie kształci się jakby w oderwaniu trochę od tej tradycji uniwersyteckiej. Model liberalny, który się najbardziej rozpowszechnił w Europie, związany z nazwiskiem Humboldta, Uniwersytet Berliński, wielka reforma uniwersytecka, gdzie stawiało się na jedność badania i nauczania. No i model angielski, gdzie uniwersytet służy kształceniu dżentelmenów. Oczywiście w wieku XX uniwersytet przeszedł kolejne reformy. W związku z tym powstaje pytanie, czym winien być dzisiaj. Pozwoliłem sobie tutaj zacytować Władysława Stróżeckiego, emerytowanego profesora filozofii z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który zwraca właśnie uwagę na to, że uniwersytet, jeśli ma przetrwać, jeśli dalej ma istnieć, musi w pewien sposób nawiązywać do tradycji, ale jednocześnie być otwarty na zmiany, które obecnie zachodzą. Stąd rodzi się spór o ideę uniwersytetu. Czym jest uniwersytet dzisiaj? Czy uniwersytet winien być tylko i wyłącznie, winien pielęgnować tradycyjne wartości, winien właśnie służyć tym najwyższym wartościom, a zatem taka idea uniwersytetu jako kościoła, powiedzmy, są to dwie skrajne postaci, dwie radykalne, bo oczywiście przedstawicieli Tutaj mamy jakby wymieszanych między sobą. Z drugiej strony uniwersytet przedsiębiorstwo, uniwersytet, który rezygnuje jakby właśnie na przykład z edukacji liberalnej i stawia tylko i wyłącznie na zarabianie pieniędzy, zamienia się w firmę, która tyle jest warta, ile zarobi. A więc dwa stanowiska, pomiędzy którymi my dzisiaj lawirujemy, myśląc o naszych uniwersytetach. Otóż trzeba przypomnieć tutaj z słowa deklaracji sorbońskiej z roku 1998, gdzie mówi się o tym, że Europa, wspólna Europa to nie jest tylko Europa banków, Europa euro, Europa przemysłu wspólnego, Europa konkurencji itd., itd., tylko jest to jakby szerszy projekt, którego centrum stanowią uniwersytety. Jeśli chcemy kształtować społeczeństwo europejskie w duchu wiedzy, to musimy przede wszystkim zwrócić uwagę na rolę uniwersytetu. Czym wobec tego jest dzisiaj uniwersytet? Otóż mówi się o uniwersytecie trzeciej generacji, że jesteśmy pomiędzy uniwersytetem drugiej i trzeciej generacji. Znana książka, tutaj może ten slajd nie jest do końca czytelny, ale ta tabelka pokazuje właśnie różnicę między uniwersytetem drugiej i trzeciej generacji. Proszę zwrócić uwagę na punkt szósty przede wszystkim, że mianowicie Wisema w tym swoim projekcie Uniwersytetu trzeciej generacji zwraca uwagę na kluczową rolę wydziałów projektowych, a więc tam się ma ten design w tym uniwersytecie, w tym nowym uniwersytecie ma stanowić centralne miejsce. A zatem nie powiedzmy telekomunikacja, mechanika i budowa maszyn, nie socjologia, nie teologia, ale właśnie projektowanie. Co potwierdza, wydziały projektowania odgrywają główną rolę na wydziałach na Uniwersytecie 3G. Jak ma się wobec tego design thinking, który jest myśleniem projektowym, do Uniwersytetu 2G, którego charakterystykę mamy tutaj po lewej stronie i który wszyscy znamy, pewnie większość z nas taki właśnie uniwersytet kończyła. Otóż wydaje się, że design thinking w kontekście obecnej wizji, obecnej struktury uniwersytetu nie ma wielkich szans na przebicie. To, co robi SHOPA na UTP, no jest rzeczywiście no, takim mocowaniem się nie tyle z ludźmi, którzy wydaje mi się dobrze życzą Szopie, ale ze strukturami, z procedurami. Jak w ogóle przejść przez tę gąszcz najprzeróżniejszych wymagań o charakterze administracyjno-formalnym. Tradycyjny uniwersytet, to znaczy ten uniwersytet pohumboldtowski składa się z wydziałów, mamy instytuty, mamy katedry i tak dalej. Ta cała struktura organizacyjna rzeczywiście jest dosyć sztywna, także szczeble awansu naukowego są dosyć sztywne i w tym kontekście rzeczywiście trudno o funkcjonowanie. Dlatego też Jest taki oto pomysł, żeby spróbować nie tyle, oczywiście trzeba to zrobić krok po kroku, ale żeby wprowadzić design thinking do uniwersytetu, trzeba w istocie cały uniwersytet zmienić. Zaczęłoby się to od wprowadzenia oczywiście DT jako nowego kierunku. To znaczy, no, można by powiedzieć, to można zrobić najprościej. W obrębie istniejących ram organizacyjnych wprowadzamy DT jako nowy kierunek. Następny szczebel wprowadzamy, tworzymy międzywydziałowy instytut, który wybiera spośród różnych wydziałów niezbędnych naukowców do tego, żeby powiedzmy pewne projekty realizować. Kolejny szczebel to utworzenie samodzielnego wydziału, gdzie naukowcy już pracują ze studentami w ramach jednej jednostki organizacyjnej pomiędzy wieloma pozostałymi. Wreszcie kolejny etap, stworzenie, uznanie, że DT jest sposobem organizacji działalności sekcji akademickich. Myślę, że to jest możliwe do wprowadzenia na poziomie studiów drugiego stopnia, to znaczy na poziomie studiów pierwszego stopnia studenci uczyliby się w ramach poszczególnych wydziałów, nabywaliby różnego rodzaju kwalifikacji specjalistycznych, natomiast na poziomie stopniów magisterskich wchodziliby w skład zespołów badawczych, czy też sekcji akademickich, które pracowałyby już metodą design thinking, oczywiście niekoniecznie tak ortodoksyjnie pojętą, jak to jest teraz. I w ten sposób student drugiego stopnia no jakby od razu by tą wiedzę, którą pozyskał na studiach pierwszego stopnia, wykorzystałby w działalności projektowej. Program studiów dosyć szeroki, właśnie nawiązujący do tradycji właśnie sztuk liberalnych, właściwie chciałoby się powiedzieć obejmujący całość wiedzy. Można by powiedzieć, trzeba by to tak przemyśleć, żeby ta wiedza nie była cząstkowa, żeby to nie było tylko zbieranie wszystkiego po trosze w nie wiadomo jakim celu. Chodziłoby raczej o to, żeby ta wiedza, którą pozyskujemy na przykład z socjologii czy z telekomunikacji, ona od razu była wpisana w pewien kontekst, w pewien projekt, w pewne zadanie. To wszystko działoby się oczywiście w ramach myślenia projektowego. Sylwetka absolwenta. Tu tylko króciutko, mianowicie chodziłoby o przywrócenie idei profesjonalizmu, ale profesjonalizmu pojętego autentycznie, nie tylko jako sprawność, nie tylko jako umiejętność wykonywania czegoś, jako wchodzenie i działanie bez zadawania zbędnych pytań, przez co dzisiaj się często rozumie profesjonalizm, tylko profesjonalizmu, który jest otwarty, który porusza się w kręgu pewnych ważnych dla Europy wartości, który właśnie nie poddaje się politycznej ani ekonomicznej manipulacji, tylko właśnie traktuje zawód jako swego rodzaju powołanie. Versus nowe barbarzyństwo. Nawiązuję tu do tekstu Ortegi i Gasseta, w którym właśnie to barbarzyństwo się, to hasło, przepraszam, się pojawia. Na koniec wybrane idee, na których wspiera się nowa Ars Liberalis. Chodziłoby o zjednoczenie nauk. Dzisiaj na uniwersytetach panuje po prostu redukcjonizm, każdy robi swoje i nie przejmuje się tym, co robią pozostali, a tymczasem chodziłoby o pewną właśnie synergię czy konsyliencję. Nauka jako problem, a więc nie jako teoria. To jest dziedzictwo Humboldta, który mówił tak: nauka jest nieskończonym procesem stawiania problemu. Myślenie zespołowe i zasada egalitaryzmu. Dziedzictwo Humboldta. Naukowcy i studenci są tyle samo warci w obliczu problemu. Jeśli masz kompetencje, przyjdź i pokaż je, a nie firmuj się swoim własnym tytułem, że coś osiągnąłeś. To wszystko jest nieważne w momencie, kiedy stykasz się z problemem. Kreatywność, kultura przedsiębiorczości, no i wreszcie empatia, wolność i człowiek. I tutaj to pozostawiam otwarte. Jako podsumowanie. Otóż DT jako nowa ars liberalis cywilizacji technologicznej. Potrzebna jest do tego jednak reforma uniwersytetu, dogłębna reforma uniwersytetu. Stąd być może się zrodzić coś, co powiedzmy nazywam może górnolotnie społeczeństwem DT. A być może dalej, państwem DT, czy też ustrojem politycznym DT, systemem gospodarczym DT. Oczywiście DT znowu nie traktowanym ortodoksyjnie jako ten pięciostopniowy poziom dochodzenia do rozwiązania problemu. Tak mniej więcej, jeśli zaczniemy w ten sposób myśleć o DT, to czeka nas, jak Państwo widzicie, świetlana przyszłość. Dziękuję bardzo.